Słuchajcie, jesteśmy w kolejnym miejscu historycznym, w kolejnym mieście e, starożytnym, Perge tak zwanym. I co? I zaraz wchodzimy, czekamy, aż się znajomi tutaj e, ogarną i idziemy. Powiem wam, że to miasto tutaj jest dość spore, z tego co widzimy już na wstępie, także już mi się podoba. E, z okresu hellenistycznego podobno pochodzi to miasto. O nie, jaki piękny widok. No, jest naprawdę super, już wam pokazuję, co tutaj jest. Najpierw zobaczmy sobie mapkę.
Yarın da onu getiririz olmadı.
Zobaczcie. Tak to wygląda. My jesteśmy tutaj, jak piszę. Także mam tyle do zwiedzenia. Zobaczcie tylko na to, jak to pięknie wygląda. Tu mamy jakąś wycieczkę. No, spory teren, naprawdę, naprawdę fantastyczne miejsce, już mi się podoba. A tutaj mamy pozostałości po wieży. Prawdopodobnie to było, ta wieża była e, tutaj przy bramie głównej do miasta prowadząca. Zobaczcie, jeszcze się okno zachowało. Słuchajcie, normalnie tutaj to by wypadało wręcz puścić drona, ale niestety jest zakaz. Nie we wszystkich miejscach można drona puszczać. W tym pierwszym mieście udało mi się, pozostałych nie. No i ja nie będę ryzykować, wiecie, żeby mnie stąd nie wyrzucili. Ale postaram się wam wszystko nagrać tak, żeby nawet bez tego drona e, było widać co i jak. Chociaż jednak z drona to by był fajniejszy widok, wiadomo. Zobaczcie, tu są dwie kolumny, też przez jakieś wejście weszłam. O. No, cudowne miejsce.
No, także to jest bardzo zastanawiające, nie? Że kiedyś bez tej technologii, bez takich maszyn postawiono coś takiego. A my teraz mamy taką technologię i nie robimy takich cudów po prostu architektury. No jest to dość zastanawiające. W jaki sposób, nie? Kolega się śmiał, że nie było social mediów, nie było tureckiej kawy, nie było czaju, więc co było do roboty? Nie było nic do roboty, więc po prostu z nudów budowano takie budowle. Dajcie mi znać, co myślicie o tej teorii. Ja się zaśmiałam. No bo w sumie, w sumie racja, ale na pewno były inne rozrywki w tym czasie.
Zobaczcie na tą płaskorzeźbę. To jest chyba ryba. Tu mamy oko, usta, ogon. No po prostu niemożliwe. Powiem wam tak, że im dalej idę, tym to miasto się robi jeszcze większe. Po prostu to wszystko tutaj z tyłu. Tam jeszcze nie przyszliśmy. Nie wiem, może w drodze powrotnej przyjdziemy. Właśnie przyszliśmy koło tej restaurowanej wieży. Tu jest za mną i zaraz wam pokażę, co się przede mną rozpościera. Główna droga w tym mieście. Jak ona przepięknie wygląda. Zobaczcie. Główna droga. Widzicie, jaka ona była wielka? Przeogromna. Tu mamy wieżę. Zobaczcie tu z widoku drona. My się znajdujemy w tym miejscu. To jest ta wieża, to wam przed chwilą pokazywałam. Zobaczcie, idę po starożytnej drodze. No, góry, doliny. No, ale żeby coś takiego zrobić, proszę państwa. Wow. Zobaczcie, tutaj system rur był. Zobaczcie, jak te rury wyglądały. O, właśnie tak. Składały się z takich części, jak widzicie, tu. I one były połączone. <laughs> Zobaczcie, a tutaj są pęknięte. O tak o, wyglądały te rury. Czyli jakieś takie kawałki były połączone. No, ciekawe. Znowu tutaj mamy znaki. Wschodnia brama była z tej strony. Była tutaj też ulica Kolumn, jak widzicie. No i co dalej mamy? Okej, jakiś taras jest, Akropolis. O, pięknie.
Wiecie, co jest jeszcze fajne? Że jesteśmy o idealnej porze dnia. Światło jest takie bardzo miękkie i naprawdę to miasto wygląda w takiej scenerii przepięknie. Naprawdę przepięknie. Tutaj wszystko jest pozalepiane, ale wcześniej to były jakieś tutaj pokoje, nie wiem, wejścia i tak dalej. O, tutaj mamy łuk. Wszystko pozabezpieczali. Przepięknie to wygląda. Naprawdę. Polecam. To, to z tych trzech wszystkich najlepsze miasto antyczne, które widzieliśmy. Zobaczcie. Tutaj była fontanna. Z tego co wiem. Tak, i tutaj wypływała woda i tak płynęła przez całe, całe miasto. I tu mamy rzeźba. Miazga jakaś po prostu. Miazga. W szoku jestem, naprawdę nie spodziewałam się czegoś takiego. A tutaj mamy agorę, zobaczcie. Jakie to było wielkie. Wow. Zobaczcie, kogo tutaj znaleźliśmy. Żółwik, czyli jakiś mieszkaniec tu został.
Ablası gel, ablası da geliyor, tamam.
Pewnie pamięta stare czasy, prawda?
Abla bırakacak, uyuyacak kaplumbağa, tamam mı?
Prawda, kolego?
Hadi gel. Oğlum uyuyacak dedi.
Uuu. No cześć! Cześć, głowę wystawiłeś dla nas.
Ben sana kaplumbağa aldım.
Czyli jakiś mieszkaniec się yy, ostał tutaj, jak widzicie. No dobra, pani, nie przeszkadzam. Idziemy. Do zobaczenia.
Patrzcie, tutaj mamy znaki zakazu i bardzo ciekawym jest ten, żeby nie zabierać jakichś obiektów stąd, więc w ogóle gratulacje dla <laughs> osób, które chcą coś zabrać. O, na przykład to, czemu by nie? Albo kolumnę. Może i znajdą się tacy. Pewnie by się znaleźli. Tutaj mam pozostałości po południowej bazylice, ale tutaj z niej nie zostało zbyt dużo, jak widzicie. Tam mamy główny ołtarz. Zobaczcie, a tutaj na zewnątrz mamy teatr. Zaraz przejdziemy tam i zobaczymy, jak to wygląda. Dzień dobry, proszę pana. Dzień dobry. Jesteśmy w Aspendos. Taki widok się rozpościera na zewnątrz. Chodzimy do antycznego teatru. Jak widzicie, znowu jest zakaz latania dronem. Ale tego zakazu to totalnie nie rozumiem. No dobra. Uuu. Zobaczcie na to. Uuu, ne kadar güzel ya.
No więc jesteśmy w starożytnym mieście Aspendos. Właśnie znajduję się w teatrze i siedzę na widowni. Tutaj ta scena w tym teatrze jest dalej używana. To znaczy tutaj w okresie letnim odbywają się y, jakieś przedstawienia. Mm, nie wiem, czy jest to jakiś koncert, czy, czy, czy jest to teatr. Prawdopodobnie jest to teatr. E, no, także dalej jest to używane i widzę tylko kilka elementów tak naprawdę tutaj dorobionych na scenie siedza- siedzenia. Zaraz wam pokażę, one są jaśniejsze, ale ogólnie stan, w jakim zachował się ten teatr, jest no fantastyczny, naprawdę. Już, już po prostu jestem mega zadowolona. Tam mamy jakiegoś gladiatora, zaraz wam pokażę. Tak trochę licho wygląda jak na gladiatora, no ale niech będzie. Zobaczcie. Oczywiście w takich miejscach mamy opcję zrobienia sobie zdjęcia. To znaczy pan fotograf robi wam zdjęcie, wywołuje i macie na pamiątkę, ale z doświadczenia wam powiem, że te zdjęcia są takie mm, nie bardzo dobre jakościowo. Bez, zerowa obróbka i często prześwietlone i tak dalej. Zobaczcie, widzicie tam te jasne, o tutaj te części to są po prostu odrestaurowane elementy widowni. Natomiast reszta jest yy, oryginalna. Tak to wygląda. Patrzcie, podążamy za takimi znakami, które pokazują, co się znajduje. Między innymi jakiś kościół, jakaś antyczna yy, studnia i tak dalej. Więc idziemy. Już teraz na wstępie mogę powiedzieć, żeby zabrać ze sobą wygodne buty, jeżeli będziecie się wybierać do tego miasta Aspendos. Pierwsze dwa miasta antyczne, no i to czwarte wymaga wygodnego obuwia. Te trzecie miasto spokojnie możecie w jakichś klapeczkach, sandałkach. Schody. Zobaczcie, ewidentnie tutaj można sobie skręcić kostkę, więc definitywnie sportowe, wygodne buty.
A te tutaj pozostałości to jest bazylika. Jak widzicie, dość dobrze się zachowała, ale nie można wchodzić do środka. Hmm. Ale zobaczymy, dlaczego do środka nie można wejść. Czy tam są jakieś dziury, czy o co chodzi?
To tyle na dzisiaj. To koniec naszego wspólnego zwiedzania antycznych miejsc. Mam nadzieję, że Wam się ta wycieczka podobała i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!